Parę osób mnie o to prosiło, więc stwierdziłem, ależ owszem, czemu nie? Udostępnię to na grupie. Więc jedziemy z Toboltem na Komputronik Gaming i to będzie taki prosty filmik, żeby pokazać, jak to wygląda, bo parę osób było ciekawych. Vape Nation.
Vape Nation!
O! My idziemy tam, ale na razie idziemy coś zjeść. To odbiór. Wyszło na to, że pierwsze, co się zaczęło, to panel z Tivoltem, który ma na żywo Q&A.
Wy specjaliści, bo podejrzewam, że jesteście specjalistami, jeśli chodzi o Tivolta, przejdziecie do... Już też sobie włączę nagrywanie, no chwilę.
Ej, popatrzcie, ten ma inną ogniskową. O!
No ej.
Mniejszą. Niech wszyscy krzykną preambuła. Dobra, wszyscy krzyczymy na trzy. Preambuła. Pamiętacie żart z preambułą?
Łapy, słuchajcie, łapy w górę i mega głośno. Jak na Światowych Dniach Młodzieży, tylko głośno.
Dobra, to jak nazywa się moment zaraz przed ugryzieniem bułki? Ja oczywiście, korzystając z eventu, też zdobycze techniki sprawdzam. Łapię Tivoltowi ujęcie, jak robi podpisy. Chcę, żeby zrobił z tego timelapsa, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Patrzcie, tam jest Tivor, a tam jest ta cała kolejka. Wow. Ale czekaj, poczekaj, nie powinieneś, ty byłeś stuwa.
Stuwa, on był 2,50.
No?
Są ludzie szaleni na tym świecie. No ale okej.
Nie czuję się gorszy, Tivor! Tivor! A! <laughs> To ten szalony człowiek.
Praktycznie niemożliwe. Ziemniak by się wywalił.
<laughs> Ja tak stwierdziłem, że się przejdę i pokażę, jak sam event wygląda. Więc uwaga! Po mojej lewej, jak widzicie, są stanowiska do grania. Z tego, co się dowiedziałem, to są tutaj ogólnie prowadzone kwalifikacje do Mistrzostw Polski. Ej, chwila, przejdę sobie, przejdę. O! Sprawa jest taka, że tutaj mamy strefę wolnego grania, gdzie można zagrać World of Tanks. O! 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 Ile osób się tutaj spotyka. Tutaj mamy scenę, na której dzisiaj Tivolt odpowiadał, a ja jutro będę z Seto siedzieć i nie wiem, co będziemy robić. Totalnie nie wiem, ale to jest najlepiej, jak się robi wszystko na spontanie.
Następnie z tej strony są symulatory do jazdy, które mają ponoć fajne kierownice. Tyle się dowiedziałem, bo jeszcze nie miałem okazji na nich zagrać. Z tego co widzę, to jest chyba Logitech G29, na której z chęcią bym łapy położył. Chcesz coś powiedzieć?
Siema.
I już go nie ma. Słucham cię.
Propozycja życia. Idziemy pielgrzymką.
Pielgrzymką? To za chwilę będą Światowe Dni Młodzieży.
No i co?
Idziesz pielgrzymką?
Nie.
No cóż.
Nagrywa?
A takie podsumowanie na grupę chciałem wrzucić po prostu, bo parę osób chciało zobaczyć, jak to wygląda, bo nie są z Krakowa. Chcesz coś powiedzieć o evencie? Chcesz coś powiedzieć?
No, znaczy, jak nie jesteście z Krakowa, to i tak zapraszam na różne eventy.
Ziemniak kłamał, nie zrobił challenge'u. Kara dla niego.
Przecież jeszcze nie miałem czasu zrobić challenge'u, tu jestem, co? Ale tam jest zajęte, tam jest kolejka.
Tam nie ma kolejki, człowieku.
Dobra, wracając, to jest główna scena. I to jest w sumie koniec. To jest taki drobny event, ale wszyscy stwierdzają, że jest naprawdę miło i naprawdę sympatycznie. Bo uciekamy od takiego totalnego zgiełku, jaki zazwyczaj da się widzieć na przykład na IEM-ie, czy na innych takich tego typu eventach, a to jest kolega, który mówi, że ma 15 lat wszystkim i nikt mu nie chce uwierzyć.
Pozdrawiam mamę.
A to kolega co?
Pozdrawiam mamę, tata i pies.
I psa.
Pozdrowiona mama, pozdrowiony pies oraz mamy stanowisko, gdzie jest odpalony stream. Ja wam coś pokażę na koniec, czyli kamerkę internetową połączoną z mikrofonem oraz głośnikiem, która kosztuje 2000 zł. Nie mam pojęcia, pierwszy raz widziałem ten model. Jak widzicie, to jest to. To jest to coś na środku. To. I najśmieszniejsze jest to, że tamten pilot, który wskazuje, elegancko zasłania cały ten obiektyw razem ze wszystkimi kontrolkami. No i mam nadzieję, że takie krótkie, proste podsumowanie na grupę wam się podobało. Mogę robić takich więcej. Ale wiecie, to nie jest w formie vloga, tylko to jest takie właśnie, no, takie życie wokół YouTube'owe, więc myślę, że na grupę najlepiej pasuje.
Dawać lajka dla ziemniaka.
No słuchajcie, chwilowo, tylko streama na dużej scenie, ale to już za niedługo zostanie rozwiązane, a mikrofon cały czas
Like dla ziemniaka. Już! Teraz! Minuta 3! Bo was zaśmierzymy, jak ten ziemniak jest.
I taki event się kończy.
fajna wielka. To jest ta specjalna koszulka, która była rozdawana przez Tivolta, słuchajcie, przez Tivolta.
Event oficjalnie zamykamy jako z Tiburem. Tibur, patrzcie, patrzcie, Tibur też nagrywa w tym momencie ujęcia, dobra.
Tak jest, a on tam jeszcze cały czas jest. Już każdy chyba stąd porobił.
Więc dzięki wielkie, mam nadzieję, że taka relacja na grupie wam się podobała i będę się starał z takich eventów czasami złapać więcej.
Słuchajcie, patrzcie, patrzcie to, nie? Gdzie indziej przychodzą youtuberzy, to jest tak sobie, jest jak nie najby było, wiecie, patrzą na zegarek, o jeszcze 5 minut i muszę stąd iść.
A jak chcecie usłyszeć to, co Tivolt będzie mówił, to musicie zobaczyć do niego. Ale nie wiem, gdzie to się pojawi u ciebie. Na kanale.
A tu zobaczcie, jak my załatwiamy youtubera, to oni stąd nie chcą odchodzić wręcz.
No jakie mam ładne kolory. Takie chłodne. No bo ja tak mam, ustawiłem sobie tak balans bieli, bo chciałem mieć takie słoneczko.
Oni tu chcą z nami być dłużej i w ogóle, no potem nam to Wystawiam to rachunek, ale
Słoneczko!
Tak, pięknie twarze wykrywa.
nieważne. No i słuchajcie.
Tivolt już nagrał swoją końcówkę.
Jaki kurwa pomarańczowy jesteś.
No bo mam ustawiony... Dobra, zmienię. Tivolt nagrał już swoją końcówkę do filmiku. I teraz jesteśmy biali i niebiescy. Sprawa po prostu jest taka, że ten aparat nie łapie balansu bieli innego niż złapie na początku w trakcie filmu, przez co ten balans przynajmniej się ciągle nie zmienia. Lekkie korekcje wprowadza. To tak w ramach testu samego aparatu. Tivolt nagrał swoją końcówkę, ja teraz nagram końcówkę. Było fajnie przyjść tak incognito, postać sobie z boku, móc sobie z wami pogadać. I to był miły event, tak jak wspominaliśmy, u Tivura, gdzie można było po prostu w mniejszym gronie osób spędzić chwilę czasu i mimo wszystko, że to był taki raczej drobny event, to i tak dużo osób przyszło, więc to było dosyć fajne.
Było tak sympatycznie, że aż mi włosy dęba stanęły.
No, patrzcie na jego włosy, o kurczę. Właśnie tak myślałem, idąc tędy ostatnio, żeby złapać jakieś ujęcie do vloga. Fajne przejście pod rondem Grzegórzeckim, gdzie wydaje nam się, że cały czas jesteśmy gdzieś na zewnątrz przez światła obok. Ale jednak jest to ciemny tunel, co widać po FPS-ach, że spadły. Przyznam szczerze, że Kraków jest naprawdę fajnym miejscem. Między innymi dlatego, że jest dosyć sporo osób, przez co jest dużo Pokemonów, ale nie tylko. Dlatego, że jest tutaj po prostu fajnie, jest ładnie. I ciężko jest mi sobie wyobrazić mieszkać gdzie indziej. Ale z drugiej strony, zwłaszcza patrząc przez pryzmat ostatnich wydarzeń, pytanie, czy nie lepiej jest mieszkać na terenach mniej zurbanizowanych. Choć z drugiej strony wtedy mogą się też pojawić problemy w momencie, kiedy coś by się rzeczywiście stało, gdzie później większość osób z miasta właśnie tam zaczyna uciekać i ciężko jest się bronić. Nie poruszajmy takich tematów na vlogu. Dzięki tym vlogom jestem w miejscach, w których bym normalnie nie był i widzę rzeczy, których normalnie bym nie zobaczył. Patrzcie na to. Koło ratunkowe na środku mostu plus instrukcja w razie potrzeby, do kogo zadzwonić. W sumie miłe. A tam jest Paweł. Albo ciężarówka. O. Czasami mam tak, że mi się nie chce odpalić komputer. Znaczy uruchamia się, słychać nawet Skype'a, który wydaje specyficzny dźwięk po uruchomieniu, ale nie mam obrazu.
No i... O! Ważne, że to był miły dzień. Teraz najchętniej położyłbym się spać. Tylko zapewne jeszcze teraz nie usnę. Więc sprzątnę sobie wszystko, co mam dookoła. Nie przez przypadek jest tak ustawiony kadr, po prostu żeby nie było widać całego tego syfu. Niżej nie spadnę.